Cześć moi drodzy, znajdujemy się teraz w hali w Krakowie. Dosłownie teraz odbywają się targi od dwunastego do trzynastego września K I A F w wielkiej hali. Tutaj możecie oglądać różne aranżacje, różne dodatki, wyposażenia wnętrz. Teraz zapraszam Was na krótki filmik i krótką prezentację Łukasza, który bardzo fajnie i sprytnym sprzętem maluje ściany, które mogą zastąpić Wam tapetę. Chodźcie ze mną, zapraszam.
Cześć, jestem Łukasz, pracuję w firmie Piondruk, zajmuję się drukiem ściennym U V na terenie całego kraju. Przedstawiam maszynę Wallpen, na której osobiście pracuję. E, przekazujecie mi dowolną grafikę, którą jestem w stanie nadrukować na prawie że każdej powierzchni, czy to szkło, e, ściana, metal, e, kafle, cegły. Możliwości jest mnóstwo. Tutaj prezentuję jakość wydruku. Widać, że naprawdę jeśli plik jest przygotowany bardzo dobrze, no to wygląda to świetnie. Tutaj mamy pokazaną, pokazany wydruk na nierównej powierzchni. Także czy tynki jakieś artystyczne, e, czy nieregularne kształty nie stanowią e, problemu. Maszyna drukuje prędkością od jednego do szesnastu metrów kwadratowych na godzinę. E, pełna obsługa kolorów C M Y K, e, plus biały, więc nawet jesteśmy w stanie wydrukować e, białe kolory na czarnej powierzchni. Tak naprawdę ogranicza nas tylko i wyłącznie wyobraźnia. E, Zapraszam do kontaktu z nami, firma Piondruk, e, kontakt bezpośrednio do mnie, ja jestem Łukasz Parlow, numer siedem osiem dziewięć zero dziewięćdziesiąt dziewięćset dziesięć, e-mail kontakt małpa piondruk kropka p l.